Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Są z nami poseł Przemysław Wipler i Tomasz Sommer, rzecznik kampanii parlamentarnej, a także młodzi Polacy, którzy nie chcą limitów imigrantów ustalanych przez premier Ewę Kopacz.
Dzień dobry.
I proszę Tomasza Sommera o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jesteśmy obecnie w takiej dosyć dziwnej sytuacji. Dopiero co odbyło się nieudane referendum, a mimo fiaska tego referendum rząd znowu próbuje przeprowadzić coś wbrew Polakom. Tym razem to coś to jest zbudowanie obozów koncentracyjnych dla imigrantów, którzy chcą jechać do Niemiec, ale rząd niemiecki ich nie chce, w związku z czym chce ich przerzucić do Polski i ci ludzie mają tutaj trafić pod jakiś tam system nadzoru i być, będą trzymani nie wiadomo właściwie jak długo, nie wiadomo też ilu ich będzie. Mówi się już w tej chwili o dwunastu tysiącach, ale niektórzy mówią nawet o szesnastu tysiącach, a biorąc pod uwagę to, że mają prawo do sprowadzania rodzin, to łatwo to sobie pomnożyć. Prawdopodobnie czeka nas przybycie około osiemdziesięciu tysięcy ludzi. Polacy nie chcą tych ludzi siłą zatrzymywać w Polsce. Polacy wiedzą, że jakby ci ludzie idą zupełnie do innych krajów i naprawdę nie wybrali sobie Polski jako miejsce swojego azylu. Polacy chcą, żeby ci ludzie mieli wybór, natomiast rząd jakby robi wszystko, żeby tę dyskusję bez żadnej dyskusji, bez, bez żadnego głosu społecznego przeprowadzić. Nasza partia postanowiła umożliwić ludziom oddanie takiego głosu, przedstawienie swojej propozycji. Opracowaliśmy krótką petycję do rządu premier Kopacz, którą za kilka dni złożymy. Już za moment na kilku stronach internetowych ta petycja się pojawi i będzie można składać pod nią podpisy. Liczymy, że tysiące ludzi przyłączą się do głosu tej petycji i za parę dni złożymy to na ręce pani Kopacz i mamy nadzieję, że pani Kopacz po raz pierwszy w końcu zdecyduje się usłuchać głosu Polaków. I proszę pana posła Przemysława Wiplera o odczytanie tej krótkiej petycji.
Szanowni Państwo, dwie godziny temu w parlamencie, w Sejmie wnioskowałem o sejmową debatę w tak ważnym temacie. Chciałem, by pani premier Kopacz, rząd, poszczególne kluby parlamentarne, poszczególne partie polityczne określiły swoje stanowisko w tak ważnym, poruszającym miliony Polaków temacie. Nie wiemy, ilu ma do Polski zostać przeniesionych nielegalnych imigrantów, ludzi, którzy nielegalnie przekroczyli granicę Unii Europejskiej. Nie wiemy, w jakich miejscowościach, w jakich yy, okręgach mają być oni przetrzymywani. Słyszałem nieformalnie, że tutaj jest mowa między innymi o Zgorzelcu, Słubicach, o tamtym rejonie przede wszystkim. Nie wiemy, jaki ma być mechanizm finansowania tego, dlatego zaproponowaliśmy, by Polacy, którzy nie chcą w Polsce obozów dla imigrantów, nie chcą przymusowych obozów dla imigrantów, mieli możliwość wypowiedzenia się. Podobną petycję przygotowali Czesi. Pod tą petycją podpisał się były prezydent Czech Wacław Havel, pod obecny prezydent pan Zeman, przepraszam, Wacław Wacław, pod, podobną petycją podpisał się były prezydent Czech, pan Václav Klaus. Obecny prezydent, pan Zeman, również podpisał się pod taką petycją. Bardzo wielu Czechów podpisało się. Jesteśmy głęboko przekonani, że Polacy również podpiszą się pod taką petycją. Odczytam jej treść. My, niżej podpisani obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, wzywamy panią premier rządu R P Ewę Kopacz do odrzucenia kwot relokacji imigrantów przewidzianych dla Polski przez Komisję Europejską. Dogamy się, domagamy się także natychmiastowego zaprzestania negocjacji na ten temat z odpowiednimi czynnikami unijnymi i innymi rządami i zapewnienia, że żadnych umownych kwot dotyczących liczby imigrantów w Polsce po prostu nie będzie. Przyjęcie takich kwot oznacza bowiem wzięcie na siebie zobowiązania do zmuszenia dużej grupy uchodźców do pozostania na terytorium naszego kraju pod groźbą sankcji policyjnych i karnych na zlecenie państw, których przywódcy w różny sposób uchodźców zaprosili do siebie. Działanie takie jest zarówno bezsensowne, jak i niehumanitarne wobec osób, które w Polsce pozostawać nie chcą, co może skłaniać je nawet do aktów desperacji. Co więcej, domagamy się zapewnienia wszystkim uchodźcom pozostającym na terenie Polski prawa do przemieszczenia się do tych części Europy, które wybrali sobie za prawdziwy cel swojej emigracji. Nie chcemy, by w Polsce powstawały obozy uchodźców, będące w istocie obozami koncentracyjnymi dla ludzi, którym uniemożliwiono dotarcie do wybranego przez nich celu. Tworzenie takich obozów nie ma nic wspólnego ze sferą pomocy humanitarnej, jest w istocie policyjną akcją zleconą przez państwa trzecie. Nie jesteśmy obojętni na cierpienie tysięcy ludzi spowodowane przez wojny i katastrofy, ale jesteśmy przeciwni manipulacji opinią publiczną przez tworzenie fałszywego poczucia solidarności z imigrantami, którzy nie wybrali z własnej woli Polski jako miejsca ucieczki. Szanowni Państwo, kilka godzin temu szef Komisji Europejskiej, pan Jean-Claude Juncker, ogłosił kapitulację Europy w sprawie imigrantów. Ogłosił, że trzeba ich przyjąć, trzeba otworzyć granice europejskie, ponieważ Europa się starzeje, Europejczycy nie mają dzieci i trzeba dodać świeżej krwi Europie. My jesteśmy temu przeciwni, jesteśmy za stworzeniem mechanizmów, dzięki którym Polacy przestaną wyjeżdżać z Polski i zechcą mieć w Polsce dzieci, a jesteśmy przeciwni tworzeniu mechanizmów, w ramach których powstaną getta islamskie, getta muzułmańskie w Polsce, w poszczególnych polskich miastach. Powstają takie dzielnice całe ludzi, którzy nie szanują polskiego porządku prawnego, ludzi, którzy nie szanują naszej tradycji. Ci ludzie chcą nas skolonizować, a nie uchodzić tutaj przed wojną. Ci ludzie, którzy uciekają z Węgier, nie uciekają przed wojną, uciekają przed mieszkaniem w biedniejszym państwie europejskim, jakim są Węgry, do bogatszych państw europejskich, jakim są Austria, Wielka Brytania i, Niem- i Niemcy. Szanowni Państwo, takie plakaty Będą wisiały w całej Polsce, będą wisiały we wszystkich polskich powiatach. Takie plakaty będą, nasi sympatycy, nasi kandydaci na posłów będą w najbliższych tygodniach wieszali w całym kraju. Będziemy również zbierali we wszystkich miastach w Polsce, w których działają nasze struktury, nasi sympatycy, podpisy pod tą petycją. Przede wszystkim drogą do zebrania podpisów będzie internet, w którym jesteśmy najsilniejszą formacją w Polsce. Na stronie partia korwin kropka p l już jest umieszczona ta petycja. Będzie ona powielona na innych stronach. Tam ludzie mogą w wersji elektronicznej się podpisywać i solidaryzować się z naszymi postulatami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania?
Leszek Miller powiedział przed chwilą w Sejmie, że Polska powinna, Unia Europejska i zarówno O N Z, jak i NATO powinny rozważyć wysłanie wojsk do, do Syrii, również polskich wojsk. Czy pana zdaniem byłoby to jakieś rozwiązanie tego kryzysu?
Wojska powinni wysłać ci, którzy destabilizują i destabilizowali północną Afrykę i Syrię. Wojska powinni wysłać tam Amerykanie, Niemcy, Brytyjczycy, Francuzi. Ci, którzy sprzedają broń do Syrii obu stronom konfliktu. Ci, którzy, których wojska, których samoloty bombardowały Libię i północną Afrykę. Ci, którzy pod szczytnymi hasłami doprowadzili do upadku ostatnich zrębek państwowości w północnej e, Afryce i w Azji Mniejszej. Mamy teraz sytuację taką, w której jeżeli przyjmiemy w tym roku kilkaset tysięcy, za rok będziemy mieć miliony emigrantów na naszych granicach. To jest, o, można powiedzieć, upadek granic Europy. To jest doprowadzenie do tego, że chaos, który mamy w północnej Afryce, chaos, który mamy również w Syrii, zostanie przeniesiony do Polski razem z terroryzmem. Jak widać na tym plakacie, my przypominamy słowa przywódców państwa islamskiego, którzy powiedzieli: wyślemy do was, do Europy pół miliona uchodźców i wyślemy razem z nimi naszych terrorystów. My bardzo poważnie traktujemy te słowa, te zapowiedzi i bardzo wielu Polaków, miliony Polaków traktuje bardzo poważnie te słowa. Jeżeli ktoś mówi, że będzie nas zabijał, jeżeli ktoś mówi, że przyniesie terror do naszego kraju, do naszej części świata, to powinniśmy śmiertelnie poważnie to traktować, zwłaszcza że wiemy, że mówią to terroryści, ludzie, którzy nie żartują, ludzie, którzy obcinają głowy, ludzie, którzy zabijają Polaków, zabijają Europejczyków, zabijają chrześcijan, zabijają tych ludzi, którzy myślą inaczej niż oni. I Polacy, niezależnie czy mają poglądy prawicowe, lewicowe, konserwatywne czy liberalne, boją się tego, boją się lekkomyślnych decyzji, a my nie chcemy, żeby rząd Ewy Kopacz zostawił kolejnym rządom, kolejnemu parlamentowi problem i kukułcze jaja w postaci dziesiątek tysięcy imigrantów, bo to jest po prostu pierwszy krok. To nie jest ostatni krok, to jest pierwszy krok w całej tej polityce europejskiej, która zbankrutowała, w polityce polskiej, z której spójnej nie ma. Leszek Miller, e, chcąc wysłać wojska polskie e, do Syrii, licytuje się i chce wciągnąć Polskę w konflikt, który nie jest naszym konfliktem. Polscy żołnierze nie będą umierali za Damaszek. Polscy żołnierze nie będą umierali za Aleppo. Polscy żołnierze nie będą umierali w tych e, W miastach, których nie znają, których Polacy nie potrafią wskazać na mapie. Jesteśmy, powinniśmy pomagać tym ludziom, którzy są skrzywdzeni przez działania wojenne, ale wysyłanie wojsk polskich do Syrii nie skończy się niczym dobrym, bo będą musieli się opowiedzieć konkretnie po jednej ze stron. Albo po stronie pana Asada, albo przeciw panu Asadowi. Przeciw panu Asadowi to jest również przeciw Federacji Rosyjskiej i to jest próba eskalacji konfliktu, który wciągnie w ten konflikt również Federację Rosyjską. To jest lekkomyślne, to jest bardzo złe, to jest niedobre, to nie jest rozwiązanie naszych problemów, tylko wciągnięcie nas w kolejne nowe.
Czy jeszcze jest jakieś pytanie? Tak?
Tak, czy my, przepraszam, tylko państwa, myśmy się spóźnili.
Proszę.
Tylko pytanie, nasz dobry, mamy dobry obrazek? Przepraszam, proszę.
Bardzo dobrze. Najlepszy.
Przepraszam. Czy może Pan jeszcze e, powtórzyć, e, czy faktycznie partia KORWiN sprzeciwia się temu, co ustalono dziś w Parlamencie Europejskim?
Nasza partia KORWiN uważa, że tylko jedna kwota emigrantów do Polski jest dopuszczalna, to jest kwota zero. Nie jak mówi premier Kopacz jednego dnia dwa tysiące, jednego dnia dziesięć tysięcy, nie jak mówi Jarosław Gowin, który mówi, że Polskę stać na przyjęcie piętnastu tysięcy imigrantów, nie jak mówią ci, którzy mówią, a przyjmijmy kilkadziesiąt tysięcy, a za rok kilkaset tysięcy. Dla nas jedyna kwota to jest kwota zero. Tym bardziej, że mówimy tutaj cały czas, przypomnę, o imigrantach, nie o uchodźcach. Ci ludzie, którzy wyjeżdżają w chwili obecnej z Węgier, to są młode byki, to nie są e, małe dzieci, to nie są e, kobiety z, mał, z maluszkami. E, takich ludzi zawsze Polacy przyjmowali i, i przyjmować będą, e, ale będą ich przyjmować nie w obozach, tylko tych ludzi, którzy będą chcieli przyjechać do Polski. Obecna sytuacja jest taka, że oni nie chcą być ani w Węgrzech, ani na Słowacji, ani w Czechach, ani w Polsce. Oni chcą jechać do Niemiec, Austrii, Wielkiej Brytanii, Francji, e, ponieważ tam dostaną pieniądze za sam fakt mieszkania tam, za sam fakt posiadania dzieci. To jest bankructwo modelu polityki międzynarodowej, wewnętrznej, unijnej i model, modelu również demograficznego. To się rozsypuje. Mówiliśmy, że Europa się rozsypie wielokrotnie. O tym mówił Janusz Korwin-Mikke. Przypomnijmy, że rok temu Janusz Korwin-Mikke w Europarlamencie mówił, że konflikt i opowiadanie się państw unijnych przeciw Asadowi doprowadzi do tego, że setki tysięcy imigrantów pojawią się na granicy europejskiej i miał rację. Mówił, że wrogowie Polski, wrogowie Europy nie są w Moskwie, tylko w meczetach Antwerpii, Berlina, Hamburga. I miał rację. I w chwili obecnej to, o czym mówił w kampanii prezydenckiej, o czym mówił w kampanii europejskiej rok temu, niestety się materializuje dla nas wszystkich. Niestety, ponieważ to jest bardzo poważny problem, a i to jest rezultat polityki prowadzonej przez poszczególne państwa unijne i przez Europę w ostatnich dekadach.
Są plakaty jeszcze, m, takie plakaty znajdą się w internecie i będziecie Państwo apelować, żeby podpisać petycję.
Będziemy apelować o podpisanie petycji. Takie plakaty będziemy wieszali w całej Polsce, również tego rodzaju billboardy, na nie zaczniemy teraz zbierać pieniędzy.
pieniądze. Widzimy, jak wielkie emocje ten temat porusza i myślę, że jako jedyni uczciwie mówimy, jakie jest nasze stanowisko. Nie kluczymy, nie mieszamy. Prawo i Sprawiedliwość nie chce powiedzieć wprost, jakie jest ich stanowisko w tym temacie. Nie chce tego powiedzieć do końca Platforma Obywatelska. Wszyscy kluczą, my mamy jasne stanowisko. Nasza kwota to jest kwota zero. Żadnych przymusowych imigrantów, żadnych obozów na terenie Polski, żadnych obozów w Słubicach, Zgorzelcu i innych miejscowościach polskich. Nie chcemy gett muzułmańskich w naszych miastach.
Czyli nie dla islamskiej dzielnicy w naszym mieście.
Amen. Amen. Szczęść Boże.